Znają. Ty kurwo.
Co jest kurwa?
O chuj.
Każdy się... Każdy się
You keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.
Nie. A więc witam wszystkich bardzo serdecznie w mojej kuchni, w minecraftowej piasko, piaskownicy, w której jest R.
Chuj.
Tykoran cztery pięć trzy, pauza sześć dziewięć, ora, czyli jego ulubiona pozycja, i oraz Irolek przez duże I, którego już wszyscy dobrze znają. Ty kurwo.
Co jest kurwa?
O chuj.
Każdy się... Każdy się napierdala.
<laughs> Dobra, proszę mnie nie napierdalaj. A nie, chuj.
Jestem budowniczym.
No po co bijecie kurwa?
No. No bo kurwa...
Diku jebany.
Wydawało ci się. Dobra, a więc tak.
Pierdalaj podwodniku jebany.
To co? Jakoś iż jesteśmy chrześcijanami, to na początku budujemy yy, plemieniowe wieżyczki, tak?
Church. Tak.
Yy, Dobrze, ale najpierw ja bym polecał rozpocząć epokę kamienia i zdobyć trochę kamienia.
Dobra.
A, a, ma, a masz na to pozwolenie?
A wait! Wait, to po dwa dni robię. Wypierdalaj kopać murzynie jeb.
<laughs> No właśnie. Weź mi rzuć trochę dirta, bo tu utknąłem w tej studni. Ej, dawajcie zrobimy z tego studnię, kurwa. Będziemy tutaj raka topić, jak i rolka wyjebało.
Zero wbije pewnie.
Albo, albo go...
A, bo mnie dopiero kikło. Mam jakieś spadki, znaczy zasięgu w głowie.
Yy, to możesz sobie tą przeglądarkę łączyć. Kurwa, trzy dirta mi dali. Jakie się trzema dirtami tam podbuduję?
Ja ci dałem pięć, nie odzywaj się.
E, To poczekaj. Ja ci dam. Czekaj, jeszcze dokopię.
O, dziękuję, dziewięć dirta już prędzej. Nie umrę tutaj śmiercią naturalną. Dziękuję. Będę miał co jeść. Dobra, kopię dalej.
Yy, dobrze, no to ja rozpocznę budowanie, o ile mam na to zezwolenie.
Już.
Trzeba zarżnąć to. Dawaj jedzenie.
<laughs> Co my tu robimy?
Dawaj jedzenie. Dawaj jedzenie. No to szmaty, dziwko.
Okej, no to jakoś już potrzebujemy takiego murzyna, który będzie i moim murzynem. Kacper, od dziś jesteś murzynem. Mel... Proszę, pasuje cię.
Wiktor.
No co?
Yy, co mam rozpocząć budować?
Tu stoi, tu stoi święty Wiktor.
Co mam budować?
A K, A K, A K wąski. Naukę tutaj.
Pałac Kultury i Nauki.
Nie, budujemy kurwa tron.
No, nau, nauka by mi się, nauka by mi się przydała.
Daj drewno.
No. Będziemy, będziemy to ewoluować, tak?
Daj.
Czemu ty kurwa krowę bijesz?
Daj.
Tą, y,
Daj.
Ej, wykopię.
świnię.
To jest świnia patafianie.
Daj.
Dobra, to jakoś, iż, iż to jest Warcraft, będę...
Ten film nie jest przeznaczony dla dzieci.
No a co ty myślałeś? Dobra, jakoś, iż to jest Warcraft, będę kopał drewno kilofem.
Dobra, ja idę robić kopalnię.
Ma, masz pozwolenie? Yy, yy, królu, czy ciebie do reszty pojebało, bym musiał zapierdalać dwanaście godzin z kilofem w łapie? A nie, czekaj, to nie komunizm.
Oczywiście, że tak.
To, co Julek powiedział, yy, tak samo.
Znaczy co?
No, to przypnę to gdzieś, kurwa, u góry w filmu. Jak mi się nudzić będzie.
Miniaturkę. O, ja tam się zesrałem.
Oj, przepraszam.
Trzeba, wy, trzeba wydać y, czyjś rozkaz, by go spenetrował.
Na pewno nie mój, bo mam jak zwykle trzy serduszka i zaraz zdechnę z głodu.
Mam trzy na minusie I Q.
No, no.
Tykoran cztery pięć trzy. Idź spenetrować dziurę.
O.
Penetrować masz kopalnię, a nie dziurę.
Idę.
Mamy zapotrzebowanie, mamy zapotrzebowanie na zwykłe drewno.
Idę, idę, idę.
Proszę cię.
Ja mam tylko brzozowe. Gdzie? O, to jest to?
Zróbcie sobie siekiery.
Wiesz co zrobiłem kamienną?
Ej, to jest to? Jaki kamień, idę go penetrować, czekaj.
No.
A w ogóle brz- brzydzę się postawą raka, każe nam wycinać drzewa, a nie zwraca uwagi na to, że nie będzie tutaj powietrza, przez to wszyscy się udusimy.
Ja nic nie kazałem.
No, no to yy, ziele...
Tłumaczenie raka.
No to...
Tłumaczenie raka. Ja nic nie kazałem.
Tak. Yy,
Wcale nie ja.
Zbudowałem pomieszczenie na przetrwanie.
Ja was nie znam.
Niestety na razie.
Ja was nawet nie znam.
Tujemy dom na piasku.
ta, ta, ta. Yy, czy mam pozwolenie pójść napierdalać owce po łbach, by mieć wełnę na łóżka oraz na mięso?
Tak.
Zajebiście. Idę ich napierdalać po kaskach.
No to chuj, robimy plemię.
Da, robimy arabskie plemię, no to zajebiście. W połowie odcinka zmieniliśmy zdanie, no kurwa mać.
To bywa, kurwa.
Zostałem wy wyrzucony z moich myśli. Muszę wrócić do swojego ciała.
Właśnie. Ej, tak w ogóle y, jest cave po drugiej stronie mm, miasta. Chuja. Kurwa, dużo tych zombiaków śmiesznych.
Gdzie jest tak w ogóle Tykoran?
On...
No w lawie.
Dziwisz się.
Przecież się nie dziwię. Ty śmieciu, gdzie mnie klepiesz po piździe? Zajebać ci z kilofa po pasku.
Haha, debil.
Panie Wąski, proszę o nawrót do domu, gdyż nie mamy kurwa pieca.
Jestem.
Proszę o wybudowanie pieca.
Y, mogę spełnić twoją prośbę za dwa judaszowe srebrniki.
A ja trzeba srebrniki.
A gdzie mam ci ten piec jebnąć?
Obojętnie.
Ale napierdzielają do mnie te skurczysyny.
Nie wiem jak wy, ja idę od...
Ja, ja muszę coś zjeść.
Idę...
Ja muszę naprawdę coś
Ja i...
Ła!
zjeść.
To możesz wziąć piec, jak ja mam jedzonko.
Kasper!
Okej, no to... Yy, jakoś iż...
Jaki to jest tryb?
I...
Hardcore? Nie, trudny.
No...
Tykoran, pro, proszę cię o to, abyś nie podchodził do tych pierdolonych zombiaków, bo teraz pan J, J R zostaje zjedzony.
Ja nie podchodzę.
No chuj, to to noc już na pewno wytnę, bo tutaj nie ma nic ciekawego, oprócz tego, że się wywalamy cały czas. I Rolek, oddawaj mój miecz.
Jednak okazało się, że nasze plemię stało się celem wrogiego plemienia Arabów. Dlatego iż Ziele postanowił spalić totem Allaha.
Lacha.
Bo był chujem jebanym.
Tak. Dobra, ja bym proponował takie, że tego, mm, ogarnąć się tutaj, bo naprawdę jest, to jest dramat, kurwa, dramat, ja pierdolę. To idę se, kurwa, p- piec robić.
A ja będę nikim, bo to mi najlepiej wychodzi.
Y, jakby ktoś by mi mógł
No dokładnie.
Wychodzę, wybuduję ci za niedługo własną kuchnię,
trochę...
Dziękuję. Ale tam będę musiał dojebać dwadzieścia pleców.
Ty się, ty się będziesz
który, który będzie sprzedawał.
Raku, yy,
od jedzenia zajmował?
Aktualnie zdobywam minerały na potrzebne do zbudowania gotowalni, gdzie każdy będzie mógł spożyć swoje mię- mięsko i gyros ugotowane przez naszego kochanego kucharza Wąskiego.
nie ma to jak... Na intrze mam Menelowski, wszędzie nazywam się Menelowski i tak wszyscy do mnie mówią Wąski, bo po co? Już się, już się przyjęło. My oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, wszyscy mamy ukończone osiemnaście lat. Chyba po głosie dokładnie to słychać.
Gościu.
Szczególnie po te, tej osoby, która się teraz odzywała przed chwilą. Kurwa, jak jeszcze dobrze słychać. Ty, to już byłby postęp.
Stawiam ściany gotowalni,
A
w
Zarąbiście, jestem z siebie dumny.
nie?
której będą posiłki Boże.
To, to kolejny serwer, na którym budujemy kościół.
Nie, nikt nie chce być proboszczem.
A ja to co?
Musimy meczet zbudować, a nie jakiś tam kościół.
To, że będzie.
My jesteśmy Arabami.
Yy...
O czym ty mówisz?
Jesteśmy plemię, a każdy z nas to szaman.
Jak?
To zbudujmy y, kościół imienia świętego szamana z Kosiny. Znaczy co?
Zresztą idę o zakład, że znowu mnie nie będzie słychać jak chuj. A tam.
Potrzebujemy więcej drewna.
No bo jedyne, jedyne co u mnie słychać na tych odcinkach to jest ziele.
Widzisz.
Czy, czy mógłby ktoś z łaski swojej przynieść mi trochę drewna, bym mógł
Raku, słyszałeś?
A, a, a zwykłego?
ukończyć budowanie? Mhm.
Idę pościnać, ale chodź na dół na chwilę.
Nie mogę.
Ja przyjdę do ciebie na razie. Zaraz to zniszczę. Ci rzucę. Y, to masz. I patrz. Ile żelaza mam.
Przyda mi się na utworzenie na zbrojni.
A to no fakt, zbrojenie musimy zrobić.
Nie? A nie, a nie mi? Bo wy robicie, bardziej budujecie.
Każdemu.
To na razie może zbieramy żelazo, nic nie robimy. Na razie kamień
Nie, bo jak zna-
Wiem.
żelazo.
znajdziemy jakieś wioski,
Raku będzie naszym, Raku będzie naszym żołnierzem, który ma pozwolenie na posiadanie zbroi.
No nie.
Będziemy osobami, które mają tarcze i miecze i nie mogą mieć zbroi.
Będę miał zbroję, bo ja jestem w kopalni, a w kopalni też jest ciemno, to...
a sk- skórzaną możemy. To by nie miało,
Na przykład.
Nie. A ja mogę żelazną?
to by nie miałoby sensu. A Raku może mieć tylko kolczugową, albo żelazną. Kiwie.
Nie można zrobić kolczuga.
Skąd bierzesz kolczugę?
Nie można kolczugi już zrobić?
No właśnie.
Przecież kolczugę się robi, kolczugę się robiło z płomieni
To jest za trudno w pierwszym.
Eee.
wyjętych z serca szatana.
Aha. Nie wiem, ja już stary jestem naprawdę. Wersja jeden osiem.
<laughs>
To jest jedyna wersja.
Potrzebujemy większe zapotrzebowanie na gotowalnię.
Okej, to już wracam, tylko szukałem pierdolonych owiec dookoła, kurwa już nie ma. Na jedno łóżko tylko mamy, a jest nas czterech. To ciul to już.
Mamy, zapo- mamy zapotrzebowanie na węgiel.
A to już nie moja sprawa.
Mam trochę węgla, bo ja jestem ko-
Yy, gdzieś jest ul? I to nawet blisko.
Mam.
Idę sobie ustawić piece w mojej karczmie. Jakby co, nikt bez mojego pozwolenia nie może korzystać z piecu. W sumie jest...
Yy, a ja mogę? Bo ja i tak będę do ciebie przychodził, jedzenie ci dostarczał. Kurwa, zawsze muszę zgubić.
Mogę użyć mocy szamana.
Ja nie używaj, bo mam...
I cię tu być.
Też mam tutaj ul, pełny ul, a to trochę mi szkoda tego.
Co jest?
Też kiel...
Wytworzę nam trochę y, zapotrzebowanym na tarcz, którymi będziemy mogli odpychać wrogie ataki.
A to jest ten... Co tu robi moje łóżko?
Proszę je zabrać. To jest moja karczma, w której będę pracował, a spał będę gdzieś indziej.
Rozumiem, rozumiem. Okej.
Ja w sumie mogę tutaj spać.
A to jest... Nie rozumiem sensu, jak to jest twoja karczma, bo w karczmie się je, tak?
Nie.
To ku, kuj ci chodzi.
Moja karczma, to jest moja karczma oraz kuźnia.
A. Mm.
W karczmie wpierdalam kebaby, w kuźni pracuję.
A to, a ja mam tam jedzenie dostarczać? Jakoś jestem kucharzem, majster. To...
Otóż tak.
Okej. To daj tam jakąś skrzynkę czy coś. Każdemu będę dawał.
Wytwarzam skrzynki po to, by wsadzać tam uzbrojenie i nie tylko.
Mm, ziele mogę wrzucać do pieca, czy tutaj, czy nie, czy mam własne sobie zrobić?
Yy, możesz.
Dzięki.
Yy, nie, tutaj nie możesz.
A.
Yy, musisz sobie wytworzyć swoje, gdyż yy, będziesz musiał...
Y...
Yy, o, o pomocy, poda mi pan rękę?
A miałbyś... Proszę.
Dziękuję, dobrodzieju.
A miałby pan kobla?
Yy, kobla mam tylko jeden, ale mogę panu wytworzyć kilof.
O, poproszę naprawdę, bo to, to mi się przyda.
Chyba nie tak działa. O! Dziękuję, dobrodzieju.
Nie ma problemu. Wytworzyłam nam podstawowe uzbrojenie.
Dobrze.
Znajduje się ono w mojej skrzynce.
Jestem obok naszego obozu.
O Boziu.
Oboziu, ta, jest, jestem obok naszego obozu.
<laughs> Oczywiście.
Ej, bo, bo tak trochę po drodze.
No to teraz dopiero.
Mogę wejść?
Mhm.
Jedzenia po drodze nieupieczonego rzucić ci?
Możesz, ja dostarczę to do kucharza.